Ja już mam złączone, nie?
Dzięki.
Daj to dziecko.
Daj.
Zbada pani tętno, oddech.
Badaj tętno dziecka.
Licz.
Drożna. Oddech zachowany.
20 na minutę.
20 na minutę.
Tętno?
Łukasz,
Tętno stuwa.
Pani podaj.
odeślij, bo na pewno w jamie ustnej tam ma jakieś nieczystości.
Cienką rurkę do dziecka.
Dziecko różowe, drożne.
Drożne, drogi.
Tętno stuwa, tak?
Drożne, tak?
Stuwa, tak.
Oddycha.
45 na minutę, raz oddycha.
Łukasz, weź to, bo nie mam tej. Ona została w tamtej torbie.
Jest drożna.
Druga.
Tętno 150.
Głowa.
150.
Czysto.
Czysto dziecko może mieć po porodzie.
Wargi.
A daj mi.
Trzeba czymś
Stabilna.
jakiś kocyk
Kocem, kocem.
Miękki.
Nie musimy odbezpieczać koca.
Miednica.
Dziecko owijamy.
Nie musicie.
Stabilna, nieruchoma.
Dziecko owijamy, mamę owijamy drugim.
Nogi.
Bez obrażeń.
Czucie w nogach.
Drugim kocem, nie?
Druga.
Bez obrażeń.
Położę na razie.
Dobra, to położę
Ręce.
Bez obrażeń.
Nawrót kapilarny.
Poniżej 2 sekund.
Skóra jaka?
I teraz widzicie, rodzi się tutaj drugie.
Różowa.
Główka wychodzi.
Dobra.
Odsysam ewentualnie buzi, czy oddycha.
Przecinamy pępowinę. Nie przecinać oczywiście, nie?
To jest cała ekipa, czy ktoś w aucie siedzi?
Można wyciągnąć.
No, czyli przecinacie, tak?
Wyciągnąć, nie? Tak, no.
Mocno pociągnij.
Zablokujemy najpierw czymś. Zaciskamy i...
Dobra.
To jest cały zespół? Czy ktoś w aucie jest?
Tak.
Nie ma nikogo.
Oddech.
Chciałem wodę wstawić znowu.
Oddech zachowany.
Tętno.
A później chłop zawsze będą
40 na minutę, 150.
Tętno minęła, sprawdzam dalej oddech.
Następny kocyk, następne dziecko. Odessałeś tam te płyny wszystkie? Ssakiem?
Tutaj to dziecko.
Kobieta bez zmian.
Tutaj to dziecko jest bez zmian?
Dobrze. Kobieta jest przytomna, tak?
Bez zmian. Przytomna, rozmawiająca.
Okryte dziecko.
Jakieś leki pani bierze?
Nie.
Co ostatnio pani jadła?
Weź, powiedz pani.
Śniadanie.
Śniadanie, tak? Jakieś alergie?
Nie.
Uczulenia?
No co robicie z dziećmi jeszcze?
Zabezpieczamy, cały czas badamy parametry.
Dobrze, wzywam pomoc.
Parametry kontrolujemy.
Kontrolujemy co chwilę.
Dzwonię 998 9.
Sprawdzamy. Otwieramy.
CPR, słucham.
Czy oddycha, czy ma tętno.
Mamy kobietę w ciąży, która urodziła dwójkę dzieci.
Parametry.
Dobrze.
Parametry są w normie, dzieci zabezpieczone, kobieta jest
Co minutę badamy, żeby
Sprawdzam jeszcze skórę cały czas.
stabilna, dzieci stabilne,
Czy się
gdzieś nie ma.
prosimy o przyjazd pogotowia.
Mamę możesz powiadomić, że dwójka.
Wysyłam. Ile jest dzieci?
Dwójka.
Dwójka.
Wysyłam dwa zespoły.
No i czekamy, co minutę sprawdzamy tętno, oddech i czekamy na przyjazd pogotowia. Zabezpieczamy termicznie. Tlen podaliście?
Nie.
Nie.
<laughs> Teraz komu, nie?
Już podajemy.
Każde dzieci są
Wydolne?
Wydolna oddechowa?
40 oddechów, 150, wydolne oddechowe
To kobiecie
Ale mamie możesz dać, no.
40 oddechów,
Będzie lżej, nie?
podamy.
150 tętno.
Podajemy oddech, ten tlen.
Dzieci nic się śmieją, nie? Tylko
No nie, tak jak na początku, tak.
Znaczy można by dzieci jeszcze podać mamie, żeby tam przytuliła i tak dalej, nie?
Zaróżowione.
Przyjeżdża karetka. Dzień dobry panowie, co jest?
Dwójka dzieci.
Poród, szybki poród.
Poród na miejscu, już przyjechaliśmy.
Pierwsze dziecko już było urodzone, drugie w trakcie, nie?
Kobieta stabilna, dzieci stabilne, zabezpieczone termicznie.
Co jeszcze?
Co chcecie dodać jeszcze?
To nie żadne, niekoniecznie, bo to nie było.
Nie no, mówiliśmy, że nieurazowa, także oparła się, także nie trzeba wszystko robić, nie?
Tak jak podciągnąłem, to musiałem mieć miejsce.
Wdechowo od początku 40 wdechów, 150 tętno, skóra różowa.
Takie mają fajne tam takie plastikowe ścierwa, nie?
Tej
To dziękujemy.
Tak nocniki, kurwa, to można
skali to tam się liczy, podaje, można powiedzieć, że
Dzięki.
No, my nie oceniamy skali.
Nie wcale nie oceniać.